Hej, witajcie drodzy widzowie, arykot265, kłaniam się nisko i zapraszam was na mecz, który dzisiaj o godzinie 21. Barcelona kontra Real Madryt. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania, który będzie dzisiaj o godzinie właśnie 21. Zmieniamy na 4 minuty jednak. Tak jest. Bez zbędnego przejdźmy sobie do zarządzanie zespołem. Depay zamiast dobra. Dobra. Zarządzanie zespołem. To ma 30 w Barcelonie. Poczekaj. Właśnie bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania. Jest to pierwszy mecz fazy grupowej Ligi Mistrzów. Oczywiście dzisiaj o godzinie 21 w jedynce. To spotkanie Barcelona kontra Victoria Pilzno. U mnie już teraz na kanale. Dam trochę wyżej. O.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz.
Żebyście widzieli wszystko, wszystko widzicie na pewno.
A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Wszyscy kibice europejskiej piłki w najlepszym wydaniu od dawna liczyli dni do dzisiejszego spotkania. Oto startuje najlepsza liga świata. Oto startuje UEFA Champions League. Zaczynamy emocje w fazie grupowej. Drużyna Barcelony zmierzy się z Victorią Pilzno.
Gospodarze uchodzą za murowanego faworyta i chyba nie ma co do tego wątpliwości, ale muszą pamiętać, że każdego rywala trzeba szanować, bo jeśli go zlekceważą, to wynik żadnego meczu nie jest pewny. Wiele już mieliśmy w przeszłości dowodów na prawdziwość tego stwierdzenia. Muszą po prostu zagrać na swoim poziomie i wtedy awans będzie ich.
Przepraszam.
Widzimy teraz jedenastkę Barcelony. W bramce Marc-André ter Stegen. Jeśli chodzi o obronę, Eric Garcia wystąpi razem z Julesem Koundé. Rafinha oraz Ousmane Dembele zagrają jako boczni pomocnicy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Barcelonę oglądamy w UEFA Champions League nieprzerwanie od utworzenia tych rozgrywek w 1992 roku. Dziś Duma Katalonii rozpoczyna kolejny sezon występów w tych rozgrywkach.
Odkąd rywalizację w La Liga na dobre zdominowały Barca i Real, to naturalne, że Blaugrana trafia wprost do fazy grupowej. W historii tylko trzykrotnie musiała walczyć w rundzie eliminacyjnej do Ligi Mistrzów. Co ciekawe, za każdym razem wygrywała wtedy z polskim klubem. Dwa razy z Wisłą Kraków i raz z Legią.
Przyjrzyjmy się wyjściowemu składowi drużyny gości.
Czekajcie, zaraz do was przyjdę.
A więc zagrają 1-4-3-3
Idę po sobie. Już jestem. Zaczynamy.
z parą skrzydłowych.
Imprezę.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Piłka wybita, skuteczna interwencja obrońcy. Ależ teraz pressing, groźnie.
Cicho.
No, na pewno dzisiaj prawie wszystkie oczy zwrócone są na Roberta Lewandowskiego. Czego się po nim spodziewasz, Jacku?
Tomek to napastnik kompletny. Jak ma słaby dzień, strzeli jedną bramkę. Jak ma dobry, rozszarpie defensywę rywali. Niewiarygodna siła fizyczna, znakomite wykończenie, technika, gra głową, umiejętność zastawiania się. Napastnik kompletny.
Czy będą zaraz prowadzić? Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Dobre przerwanie akcji rywala. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Akcja wciąż trwa. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze.
Kurde mać.
Ależ była okazja, ale nad wszystkim czuwał obrońca. Ale uwaga, jest pod presją.
Nie do wiary, że to zatrzymał. Ciągle remis, ale tylko dzięki jego umiejętnościom.
Jest okazja na dośrodkowanie. Uderza na bramkę. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Źle Barcelona, tracą piłkę. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Dziś oczy całego piłkarskiego świata zwrócone są w stronę tych dwóch ekip, które oglądamy na boisku. Jak mawiał klasyk, takie mecze się wygrywa, a niekoniecznie gra pięknie dla oka.
Tomku, finały mundiali bywają nudne, ale Ligi Mistrzów niemal nigdy. Co najmniej dwa starcia możemy po latach uznać za jedne z najwspanialszych w historii futbolu. Barceloński finał między Bayernem a Czerwonymi Diabłami z dwiema bramkami w doliczonym czasie i wielki comeback Liverpoolu w Stambule w meczu z Milanem. Mam nadzieję, że to starcie też trafi do annałów.
Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Tak! Tak właśnie strzela bramki! Ousmane Dembele!
Popatrzmy ponownie. Jeśli ktoś pozwala sobie zabrać piłkę niedaleko własnej bramki, to prosi się o kłopoty. I tak właśnie było w tym przypadku.
I Duma Katalonii prowadzi, może spokojnie pilnować wyniku. Z piłką Robert Lewandowski. Szansa Lewandowskiego. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy.
Nie udało się utrzymać piłki. No i po ataku, dobra interwencja. Uwolnił się spod krycia, okazja! Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce.
No dawaj, dawaj, Stanek, no dawaj.
Dobrze się teraz zastawia, niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Ale może teraz będzie szansa! I gol! Znowu strzela Blaugrana! Dwubramkowe prowadzenie daje Barcelonie spory komfort.
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki. Brawo!
Na razie 2-0. Robert Lewandowski poradził sobie. A teraz będzie dobra okazja. Znakomite wykończenie! I oto ma na koncie już dwa trafienia. Teraz czy dołoży do tego trzecie?
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole, a Lewandowski okazji z takiej odległości nie zwykł.
I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. Naprawdę udana interwencja.
Jaka jesteś?
No nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Było ostrzeżenie słowne, a teraz czas na upomnienie. Ależ doskonała sytuacja! Nie do wiary, nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do 4 goli.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Cisnął tam futbolówkę strzelec, uderzając przy krótkim słupku.
No, ten mecz jest zupełnie bez historii. Na boisko wyszła jedna drużyna, a druga na stadion na razie nie dojechała. Piłka jednak nie opuściła placu gry. Może być groźnie. Czy trafi do siatki? Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. I mamy kolejny rzut rożny. Centra w pole karne. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie. Przejmuje teraz spokojnie piłkę.
Zaraz zobaczę, czy mi się uda zedytować Julesa Koundé, bo ta fryzura nie jest jego. Jules Koundé.
Robert Lewandowski. Piłkę przejęli rywale. Wysiłek przy pressingu popłaca. Dobrze. Odzyskali piłkę. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Ależ to teraz wybronił.
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
No i teraz strata piłki. Nie utrzymali teraz piłki. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Tracą piłkę. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle.
Aj, ale brzydki faul. Teraz tylko od sędziego zależy, czy jeszcze sobie dzisiaj pogra. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. Teraz z piłką Alonso. Czy trafi do siatki? Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Obejrzyjmy raz jeszcze, jak padła bramka. Dobry strzał w krótki róg, ale trzeba zapytać, dlaczego bramkarz to puścił. Źle był ustawiony, za daleko od krótkiego słupka. Dobrze wie,
Dobra, lewy odpoczniesz se. Depay. Torres za Dembele.
że ten gol obciąża jego konto.
Ależ to jest popis jednego zespołu. Postawę drugiej ekipy najlepiej przemilczmy. No nie, takimi interwencjami to piłki się nie odbierze. Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie. Takie przewinienia zawsze trudno ocenić, bo trzeba jednoznacznie zdecydować, czy faul uniemożliwił wykorzystanie czystej sytuacji strzeleckiej, czy nie. A to nie jest takie oczywiste.
Tak, przepisy pozostawiają spore pole do interpretacji. Tym razem skończyło się tylko.
Jest strzał z wolnego, ale bramkarz pewnie chwyta piłkę. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Do końca zostało już tylko 5 minut. Uwaga, wychodzi sam na sam. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Jest! Gol! Gol, mimo że przy tej interwencji trudno było zrobić coś więcej. Gdzie tutaj była obrona?
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć? Bramkarz naprawdę zrobił, co mógł przy tym pierwszym strzale. Dobrze go obronił, ale przy drugim był już bezradny. Trudno go winić.
A więc pogrom 6-0.
Taki wynik wstanie. No nie, mnie to się skończy zaraz to.
Pozostało już tylko 120 sekund.
Udany odbiór De Jonga. Piłkę dostaje De Jong. Koniec meczu.
Dziękuję za uwagę, to wszystko na dziś.
3 punkty.
Nie
Dobra pozycja startowa przed kolejnymi spotkaniami fazy grupowej.
zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, łapek w górę, komentarze.
UEFA Champions League stawia poprzeczkę wysoko.
Do usłyszenia jutro.
Tu nikt nie może gubić punktów już na starcie.
Do jutra, trzymajcie się, cześć, pa.
Zespół zagrał dziś bardzo dojrzale, kontrolował grę i mamy tego efekty.